Inwestując w nieruchomości, niekoniecznie musimy zamykać się do strefy, w której mieszkamy. Inwestycje w nieruchomości, w apartamenty, które są położone nad morzem, w górach, pokazują nam, że możemy korzystać z wpływów, z wynajmu takiej, takiej nieruchomości, niekoniecznie będąc na miejscu i obsługując ją samodzielnie. W Struxi przygotowaliśmy również taką możliwość. Zawiązaliśmy współpracę z firmą, która się zajmuje profesjonalną obsługą najmu i kupując kawalerkę w naszych inwestycjach, od razu możemy zawrzeć umowę z biurem, które zajmuje się obsługą najmu. Generalnie klient, kupując nieruchomość, może oddać taką, takie mieszkanie w dobre ręce. Porównując ceny zakupu nieruchomości w Opolu do cen zakupu nieruchomości we Wrocławiu, w Katowicach, zauważamy, że jest to kwota niższa, a kwota wynajmu takiej nieruchomości jest porównywalna, co skutkuje tym, że rentowność w Opolu jest o wiele wyższa niż w ośrodkach miejskich sąsiadujących z Opolem, na przykład Katowice, Kraków, Warszawa, Wrocław. Tutaj ta rentowność jest niższa w stosunku do Opola.
Przy obecnie nietrwałej wartości pieniądza najlepszą chyba inwestycją jest lokata. Ale czy lokata bankowa, obarczona dużą ilością obciążeń w postaci na przykład ograniczenia kwoty lokaty lub też podatku nałożonego na zyski z danej lokaty, czy inwestycja w nieruchomość, na przykład inwestycje w nieruchomości Struxi. Obliczyliśmy na podstawie dotychczasowych wzrostów wartości nieruchomości, które nam pokazuje, że dwanaście procent rocznie to jest bardzo realny wzrost wartości nieruchomości na osiedlu Róży Wiatrów. Natomiast sam zysk z najmu jesteśmy w stanie oszacować na wysokość sześć do siedmiu procent. Tak więc proszę wziąć pod uwagę, czy nie jest to lepsza lokata kapitału.